Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie. A Duch Święty napełnił Elżbietę i wydała głos, mówiąc: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławioną jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej, oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielbi dusza moja Pana, ponieważ uczynił wielkie rzeczy wszechmocne, a Jego imię jest święte. Siostry i bracia, arabskie przysłowie mówi, że Bóg, chcąc ukazać ludziom miłość i dobroć, stworzył kobietę. Matka. Słowo krótkie, ale jakże wymowne w swej treści. Słowo, które daje życie i życie odbiera. Słowo, które najwcześniej szeptają dziecięce usta. Są matki dobre i złe. Te, które koją cierpienie i te, które są powodem łez. Często nawet najbliższych. Każdy człowiek tęskni za dobrą matką. Wiedział o tym doskonale sam Bóg. I dlatego dał nam matkę najlepszą, bo najświętszą, Maryję. Ta, która stała się matką Syna Bożego, z wysokości krzyża usłyszała Jezusowy testament. Matko, oto Syn Twój. I w osobie świętego Jana stojącego pod krzyżem wszyscy ludzie wszystkich czasów stali się dziećmi Maryi. Drodzy zgromadzeni, we Francji ukazała się książka o tytule Byłem masonem. Jest to historia lekarza, ginekologa, ateisty, poganina, bo nie był nawet ochrzczony, i członka loży francuskiej, w której pełnił wysokie funkcje przez 15 lat, prześladując Boga i Kościół. Jak to się stało, że z pozycji takiego niewiernego, walczącego z Bogiem, poniżającego ludzi, staje się człowiekiem wiary? Był rok 1984. Maurycy Quelet, bo tak się nazywał ten lekarz, przeżywa dramat, ponieważ zachorowała żona, a lekarze rozkładając ręce mówią: my już zrobiliśmy wszystko, niech jeszcze pani jedzie do Lourdes.
Kiedy Maurycy zawiózł żonę do Lourdes, w momencie, kiedy była zanurzona w cudownej wodzie, Maurycy Quelet przekroczył po raz pierwszy w życiu próg kościoła. W tym kościele ksiądz sprawował mszę, ale on ani niczego nie widział, ani nie słyszał z przeprowadzanej liturgii. Kiedy jednak przychodzi moment podniesienia i ksiądz ukazuje ludowi Bożemu białą hostię, stało się coś, czego Quelet nie mógł wytłumaczyć. Ogromna światłość, a w sobie we wnętrzu usłyszał głos: oddaj swoje życie na służbę Bogu i przestań walczyć z ludzkim życiem. Kiedy msza się skończyła, Maurycy tak przeżył te słowa i zjawisko, że pospieszył do zakrystii i powiedział księdzu, że prosi o chrzest. Ale ja przecież Pana w ogóle nie znam. Czy Pan jest świadom, co to jest sakrament chrztu? Czy jest Pan przygotowany do przyjęcia go? Wtedy stało się coś niespotykanego. Quelet recytuje słowa: wierzę w Jezusa Chrystusa, który umarł za moje grzechy i zmartwychwstał. Wierzę w Boga, który jest ukryty w Eucharystii. Wierzę w Matkę Bożą, nauczanie Kościoła i papieża. Wobec takich oczywistych słów kapłan udzielił mu sakramentu chrztu. Kiedy sprawy wyszły na jaw, członkowie loży masońskiej wyznaczyli Queletowi proces. Grozili pogróżkami śmierci. Ale Maurycy Quelet przeżył szczęśliwe zagrożenia. Odtąd staje się człowiekiem wiary, wiary praktykującej. Jak to się dzieje, że z pozycji wroga, nieprzyjaciela, prześladowcy rodzi się nowy człowiek wiary?
Ano jest tak, że Bóg udziela swoich łask, o które proszą ludzie, przez ręce Najświętszej Matki. To jest dla nas niepojęta tajemnica, że Bóg nikim nie gardzi. Tego ostatniego zdawałoby się z peryferii przyprowadza do siebie. Siostry i bracia, przeżywamy dziś uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Papież Pius XII ogłosił tę prawdę Kościołowi powszechnemu jako dogmat, czyli jako prawdę zobowiązującą do przyjęcia 1 listopada w 1950 roku. Uroczystość Wniebowzięcia jest konsekwencją niepokalanego poczęcia, że jedyna spośród ludzkiej wielkiej rodziny wszechczasów, Maryja, była wolna od grzechu pierworodnego. Prośmy ją zatem jako Matkę Wniebowziętą, by wstawiała się za nami u Syna, wypraszała zdrowie i błogosławieństwo dla każdego z nas. Wołajmy znanymi słowami: Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Amen.